Dzień dobry Państwu. Nazywam się Marzena Łata, reprezentuję poradnię psychologiczno-pedagogiczną w Stalowej Woli i ja przedstawię od strony praktyka, czyli jak wygląda funkcjonowanie pomocy psychologicznej właśnie w poradniach psychologicznych. Może sobie pomogę. Ale nie tylko w poradniach psychologicznych. No, pomożesz mi, ja sama włączę sobie. Ale także w instytucjach wspierających rozwój dzieci i młodzieży. Odniosę się także do realiów pomocy psychiatrycznej realizowanej właśnie dla tejże grupy, a materiał przedstawiony jest to materiał oparty o diagnozę, którą poczyniłam w siedmiu powiatach. To są siedem poradni właśnie w tym regionie czy podregionie tarnobrzeskim. I dziękuję w tym miejscu poradniom za takie rzetelne odpowiedzi. Na początek, może tak przewinę. Mhm. Powiem troszeczkę o poradni, jak funkcjonuje. Więc poradnia jest placówką oświatową i funkcjonuje na podstawie rozporządzenia Ministra Edukacji Narodowej z dwa tysiące trzynastego roku w sprawie szczegółowych zasad działania poradni psychologiczno-pedagogicznych, w tym poradni specjalistycznych. Do zadań poradni, może pierwsze o klientach powiem. Klientami są dzieci od momentu urodzenia i takie dzieci diagnozujemy przez młodzież, następnie ich rodzice, nauczyciele oraz wspomagamy przedszkola, szkoły i placówki. I tak zadaniami poradni jest diagnozowanie dzieci i młodzieży. Jest to kompleksowa diagnoza oparta o diagnozę psychologiczną, pedagogiczną, logopedyczną, preferencji zawodowych. Następnie udzielamy pomocy bezpośredniej uczniom oraz rodzicom. Realizujemy zadania profilaktyczne wspierające właśnie w szkołach i placówkach i wspomagamy te szkoły, placówki i przedszkola. Pomoc udzielana jest przez poradnie w sposób indywidualny lub poprzez zajęcia grupowe, terapeutyczne dla dzieci i młodzieży. Grupy wsparcia organizujemy, mediacje prowadzimy, prowadzimy interwencję kryzysową, terapię rodzin, Warsztaty prowadzimy, porady, konsultacje, wykłady, prelekcje, działalność informacyjno-szkoleniową. Jak wyglądają te realia pomocy psychologicznej i psychiatrycznej właśnie realizowanej przez poradnię? Tak jak powiedziałam na wstępie, w badaniu wzięły udział porady właśnie ze Stalowej Woli, z Leżajska, z Tarnobrzega, z Dębicy, z Nowej Dęby, z Mielca i z Niska. I tak liczba dzieci, która objęta jest działaniem tychże poradni, to liczba duża, bo dziewięćdziesiąt sześć tysięcy pięćset dzieci i młodzieży jest objętych działaniem poradni. Natomiast nauczyciele, którzy korzystają z naszego wsparcia, to jest liczba dwa tysiące dwieście trzydzieści trzy. Tak. Teraz powiem, jak wygląda realizacja pomocy psychologicznej przez pracowników poradni w pięciuset siedemdziesięciu dziewięciu szkołach. Skąd ta liczba? To jest liczba wszystkich szkół, które są objęte działaniami właśnie poradni. Więc na te siedem poradni przypada pięćset siedemdziesiąt dziewięć szkół. I tak, y, nasi pracownicy, powiem, to są pracownicy z wszystkich poradni, którzy udzielają różnych form pomocy psychologicznej. I tutaj mamy stu osiemnastu pedagogów, mamy czterdziestu ośmiu psychologów i tylko dwudziestu jeden psychoterapeutów. To jest, to są liczby z wszystkich poradni, wszystkie poradnie takie mają, y, status quo, można powiedzieć. Y, I pozwoliłam sobie to przeliczyć na liczbę jednego specjalisty na, na jedno dziecko. I tak, jeden pedagog przypada na ośmiuset osiemnastu uczniów, jeden psycholog na dwa tysiące dziesięć uczniów, a jeden psychoterapeuta na cztery tysiące pięćset dziewięćdziesiąt pięć uczniów. Jeszcze chyba powinnam zrobić jedną rubryczkę, gdzie bym pokazała zero, zero specjalistów psychiatrii dziecięcej. Niemniej w szkołach też są specjaliści. I z naszych wyliczeń wynika, że w szkołach pracuje dwunastu psychologów, stu osiemdziesięciu pedagogów. Cały czas odnoszę się do tych siedmiu powiatów. Placówki wsparcia dziennego dysponują dwoma psychologami, czternastoma pedagogami. Placówki interwencyjne posiadają trzech psychologów, ośmiu pedagogów, tu się pojawiają psychoterapeuci. W pomocy społecznej z naszych danych wynika, że pracuje siedemnastu pedagogów, a w służbie zdrowia dwóch psychoterapeutów. I jeszcze jedna ważna informacja, w tych instytucjach udzielających pomocy psychologicznej dzieciom i młodzieży brak jest specjalistów psychiatrii dziecięcej. Tak więc i w poradniach, i w innych placówkach niestety, ale nie ma takiego wsparcia, takiej pomocy. Realizatorzy tej pomocy, więc poradnie psychologiczne realizują osiemdziesiąt procent wszystkiej, całej tej pomocy psychologiczno-pedagogicznej, szkoły siedemnaście procent i placówki poza systemem oświaty to jest trzy procent, to są placówki interwencyjne, wsparcia dziennego, służby zdrowia, mopsy, gopsy, P C P R y, O H P. Mhm. Formy pomocy, jaką udzielają poradnie. Więc poradnictwo odbiorcami było aż jedenaście tysięcy piętnaście osób i tą formę realizowało dziewięćdziesięciu sześciu pracowników. Jeżeli chodzi o interwencję kryzysową, czyli w takich nagłych przypadkach przyjęliśmy w poradniach dziewięćdziesiąt cztery osoby i realizowało to zadanie tylko pięciu pracowników, oczywiście przygotowanych do prowadzenia interwencji kryzysowej. Jeżeli chodzi, jeżeli chodzi o psychoedukację, to rzeczywiście w poradniach dużo prowadzi się zajęć, warsztatów i odbiorcami tejże psychoedukacji jest sześć tysięcy osiemset dwadzieścia osób i realizowało tą formę sześćdziesięciu czterech pracowników. W psychoterapii indywidualnej poradnie mają tysiąc sześćset sześćdziesiąt jeden osób. To jest indywidualna, długofazowa terapia indywidualna, realizuje ją trzydziestu sześciu pracowników. Jeżeli chodzi o psychoterapię grupową, sto dziewięćdziesiąt dwie osoby uczestniczy i realizuje ją dwudziestu dwóch pracowników. W psychoterapii rodzinnej dwieście, dwieście pięćdziesiąt czterech odbiorców i dwudziestu ośmiu pracowników realizuje. I prowadzimy także psychoterapię małżeństwo, małżeńską dla rodziców dzieci, podopiecznych poradni i z takiej formy skorzystało dziewięćdziesięciu siedmiu rodziców i formę realizowało dwudziestu sześciu naszych pracowników, psychologów i psychoterapeutów. Chciałam Państwu powiedzieć też, jaką problematykę zgłaszają rodzice, którzy przychodzą do poradni z prośbą o pomoc psychologiczną, czyli pomoc u psychologa czy u psychoterapeuty. I to są problemy, które najczęściej się pojawiają, a więc obniżony nastrój, stres, Stany lękowe, problemy w kontaktach z rówieśnikami, niska samoocena, depresje, nerwice, mutyzm wybiórczy, traumy, moczenie nocne, agresja, przemoc, nadpobudliwość psychoruchowa, używki, kradzieże, fascynacje grami komputerowymi, alkoholizm rodziców, problemy dydaktyczne, ale można powiedzieć, że one są no, troszkę dalej. Nieobecności w szkole i motywowanie do nauki. To są problemy zgłaszane przez rodziców. Natomiast problemy, które zgłaszają młodzi ludzie, to są, można powiedzieć, podobne do tych, które zgłaszają rodziców dzieci. Depresje, nerwice, lęki, obniżenie nastrojów, zaburzenia w kontaktach z rówieśnikami, autoagresja, samookaleczenia, trudności w kontroli emocji, choroby psychiczne, niska samoocena, poczucie niezrozumienia przez nauczycieli, przemoc ze strony dorosłych, konflikty w rodzinie, kształtowanie postaw asertywnych, brak motywacji do nauki, uzależnienia od gier komputerowych. Tak pokrótce Państwu przedstawiłam problemy zgłaszane, natomiast przez rodziców i przez młodzież, natomiast oczekiwania nauczycieli, można powiedzieć, że jest kilka grup. Nauczyciele widzą taką potrzebę organizacji przez pracowników poradni zajęć na terenie szkół typu zajęcia profilaktyczne, zajęcia integracyjne, socjoterapeutyczne, warsztaty doradztwa zawodowego. Natomiast dla siebie, dla własnego rozwoju widzą chęć uczestniczenia w warsztatach z radzenia sobie ze stresem, wsparcie emocjonalne, superwizję oraz warsztaty dotyczące sposobów rozwiązywania konfliktów klasowych, technik efektywnego uczenia, agresji słownej, motywowania do nauki, praca z uczniem niepełnosprawnym. Ja pokrótce przedstawiłam formy pomocy i sposoby realizacji przez pracowników poradni. O realiach pomocy psychiatrycznej powiedziałam zdanie i w zasadzie na tym powinnam skończyć, czyli to jedno zdanie <laughs> dotyczy tego, że niestety, ale nie mamy pomocy psychiatrycznej. My w poradniach widzimy taką olbrzymią potrzebę, ale też narastające problemy, kiedy zgłaszają się rodzice do nas na badania dzieci. Niestety, ale coraz częściej zdarza się tak, że wymagamy pogłębionej diagnostyki właśnie o specjalistyczne badanie, najczęściej psychiatryczne, też neurologiczne. Z czym to się wiąże? Ano z tym, Że wydłuża się proces diagnostyczny, a im później, to gorzej, więc liczymy się z tym. I też jest to problem dla rodzica, który musi wyjechać ze Stalowej Woli czy z każdej innej, innego miasta, które brał udział w naszym badaniu. Musi udać się do dużych ośrodków, gdzie taka pomoc może być realizowana, ale jeszcze jeden czynnik dochodzi, olbrzymie kolejki, więc zgłasza się do nas po pół roku dopiero z diagnozą od psychiatry. No więc są to olbrzymie problemy i tak u rodzica, który przecież ma problem. Także widzimy tą olbrzymią potrzebę współpracy bliskiej ze specjalistami właśnie ze służby zdrowia. Dziękuję bardzo Państwu za uwagę.